Grenusik! Nakładam na ciebie klątwę. Nakładam na ciebie klątwę, nie zrobicie jutro ernów.
Dobra,
Znaczy nie zrobicie koala.
lećmy tam Zyrax i się wywalmy od nich.
Klątwa została nałożona na ciebie, Grenusik. Zdenerwowaliście mnie. Z tym waszym Finlandczykiem czy kimś. I co jest? Czekaj, i co teraz? Kliknąć tak? Tak. Ja walę. <laughs> Ej, ty jesteś geniuszem jednak, ty. Czekaj, jak to zadziała? O chłopie, nie?
Kazama,
Kazama przyjeżdża do Warszawy i lodzika prywatnego robi.
Kazama, jak coś nikt ci nic nie zmienił, żadnego niku, tylko masz normalnie Kazama 5.
No bo oni pierdolą farmazony, no.
No właśnie, no ja wiem właśnie, dlatego mu pokazuję właśnie teraz na streamie, że ma normalnie Kazama 5. Bo Kazama przez chyba 50 minut nie...
Chodź do bańki.
Chodź, bijemy się, Kazik.
Sto coś? Zejdź na dół.
Uciekli.
Chodź, chodź, no jestem solo, no tato. Leży jeden, zabij go.
50, nie mam przeładowanej tej pompy. Uciekł, uciekł.
Dobra, zostaw go.
On tu jest, koło nas.
Reloaduję.
On się koło nas wybudował. On tu jest solo.
Na dole jest, zostaw go już, zostaw go już.
Poszedł dalej.
<laughs>
Ty mówisz na dół, ja nawet nie wiedziałem, ja myślałem, że oni uciekli.
No co ty, oni mieli tu całe... No to czas na psychiatrę i tak dalej, ale nie przejmuj się tym. A! No wiedziałem! Kurde. Ja walę. A to, ja walę.
No jest dobry?
No to jest proste, ale się nie bój, jesteś lepszy.
Dead 1, owakato jakiś kurwa.
Nice! <laughs> Wiem.
Nie! Dead kurwa!
Nice! <laughs> Nice! Nice!
Kurwa, owakato mówił tu lato, gościu.
Let's go! <laughs> Nice!
Gdzie ty jesteś?
Nice! Na samym dole na Olimpie jestem.
Aha.
Ale chyba czekaj, ja ci powiem, czy tu ktoś jest, bo to jest kilka Jazda tam! Co? Co to było? <laughs> Nie, no to jest żart. <laughs> No super, nie? <laughs> Nice. Koks. Kurde, nie miał...
A ja mu dałem chyba 60, drugim team dałem 50.
A, nie chce mi się, no. Przegrać, jakbym grał na konsoli, człowiek. I maybe go to training and I have go record a movie with Jacob.
What kurwa mówi?
Don't leak a movie. <laughs>
Ktoś to dobrze skomentował, kurwa, emotka.
Jazda tam. Co? Co to było? <laughs> Nie, no to jest żart. <laughs> No super, nie? <laughs> Nice. Koks. No i co, śmieciu? Co, śmieciu? Chcesz ode mnie? Od pana? Kurde, nie wiem, co za debil.
O, jego głowa.
Wiedziałem, że to jego. Kurde, no nienawidzę po prostu tego komputera, no. Znaczy nie komputera, no komputera też, no. Czemu nie, czemu mam, nie wiem, no nie chce mi się, no. Ja bym go zabił, gdybym miał normalny... Kurde, nie miał...
A ja mu dałem chyba 60.
A, nie chce mi się, no.
Drugi mi bił, dałem 50.
Przegrać, jakbym grał na konsoli, człowiek.
Tyle medów, co mi dropło w tej grze, to jest crazy. Kolejny.
Oczy cwaniaka?
A jednak Warys. To jest gówno leci cały czas.
<laughs> Było oczy cwaniaka. Nie! Leży!
One pumpa dał.
60. Zabij go.
Odsuwam się. Nice. Idę tu do boksa.
Oni go wzięli, musimy...
30?
Solo, stanie, musimy zabić. Na mnie! 100! Boksie!
Nice.
White, white, white! White! Proszę, nie ma mamo!
Nie mogę.
Błagam, zabij, błagam! Dobrze. Metal wall, metal wall. Nie miałem nigdzie ammo. Super.
Właśnie nie mogłem zedytować, bo...
Nice. Polaczki zabite, bardzo dobrze. Zobaczcie, Kazi Eagle.
Rezujcie mnie od razu.
Ej, nie podchodź, bo nie mogę go rozebrać.
Okej.
Ja nie.
Nice. Jestem dobrym iglem. No to było ładne z tymi. Najładniejsze to było z tymi przerwami. Ja robiłem tak, żebyśmy jakby rotowali, można powiedzieć, ostatni, nie? To było dobre. Ładnie, ładnie to wyiglowałem. Ładnie, powrót do iglostwa. Możesz podesłać tego woda temu. Jak on tam miał? Kaizenowi, nie?
<laughs>
Szkoda, że się wywaliłeś, ale no. No czyli...
Powiem tak.
Najgorzej się... Siemano.
Poczuj, jak na wdechu twój kręgosłup się wydłuża, a na wydechu całe ciało rozluźnia się. Wdech I wydech.
Devil, lay down, devil, pray now. Czekaj, bo ja miałem grać na medale, muszę o tym sobie przypomnieć. Orzesz ty, w mordę. Nie, ja nie jestem bliźniakiem. Ale ja mam siostry bliźniaczki. Chłop mi tu leci.
Lecę. No widzę.
Kontestować się? Dobra, ma lepszy ping, ale mam to gdzieś. A, wywalił mnie, ale mądry jest.
20. O, o, o!
Owakato to jest, ty, to jest owakato. Ja walę.
Zaraz zacznę czymś rzucać. Zaraz zacznę czymś rzucać, kurwa. Nie dotknę tego rafta już nigdy. Chuj w to, chuj w to. Ostro. O kurwa, ja nie mam tego.
Tak. I chodź tu i klapsuj, patrz, to spamuj, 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 spamuj.
O! Kto jest high ground playerem?
Bo znowu sklapsowali. Chyba trzeba im odpuścić, wiesz? Tylko... No. Ty chyba high ground playerem nie jesteś, ale jest git. O kurna mać.
Dobra, masz sobie. Reload, refresh. Macy. Macy.
Kurde.
Macy. Nice. Body. Kurwa. Bez trolla, bez trolla, Kuba. Kurwa, bez trolla, do chuja bez trolla. Co jest kurwa mać? Tak, nie? Macie minetę teraz, możecie obstawiać, poszło.
That's a duo next to us.
Co to za koszulka?
You Cap yourself, Savage.
No Jamal! Dzisiaj na galowo.
Wait, he's open.
Daję subchat, bo nie chcę spoilerów.
The fuck is he
Kod do blachy potrzebuję, Kasper, jak jesteś.
I only have 50 armor, I'm gonna need some.
I got 130.
Iwosik, ogarniaj mi ten kurwa szalik na pamiątkę. Iwosik, ogarniaj szalik albo koszulkę od lewego.
Chłopaki, jak to kurwa wygląda? Ej chłopaki, chłopaki, jak to kurwa wygląda? Ej chłopaki, chłopaki, jak to kurwa wygląda? Ej chłopaki.
Her, der, din mor ligner et gær.
No jebło, no jebło, no. No jebło, chłopaki, no jebło.
Holy fuck. Bro, him. Nej, hvad? Hvad sker der?
Nie. Nie, nie, nie. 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 A oni się nie lubią w ogóle. Oni się personalnie nie lubią. Kami ma go zablokowanego chyba na socjalach. No w tej samej organizacji byli przez jakiś czas, krótki. No wiedział, wiedział, żeby tam na karty karty. Trzeba się... <laughs> Moneymaker to se kurwa najebał Kamiego i Peterbota. No niesamowite to jest. <laughs> Zatańcz. Nie zatańczysz? O kurde, ja w szoku. Może nie no. To jest dziwne. Lazy było najmocniejsze, jak nie było żadnego opy spota.
Fatti li cazzi tua, fatti li cazzi tua.
Wrócili do...
Poi sono strascaffati solo di noi, eh.
No to jest przesada, no. Idę po ten. Idę po kurwa krzesło z salonu. No nie ma co na tym się...
Ma in realtà sono di due layer.
Op! I... Op! I... Jep!
O tak! O tak! O tak!
Zakład na nie. Barcelona 4-1, Barcelona 4-1, Barcelona 4-1, Barcelona 4-1! Jest VAR, może nie być gola. Może nie być gola. Nie ma gola, kurwa! Nie ma gola! Nie ma! Nie ma! Wypierdalaj tym Kane'em!
Kocham cię!
11, 10, 7, 9.
Co się dzieje? Mikson!
Dobra, to jest przesada.
A weźcie zaproście jakiś pro playera.
Zaproście
Co się dzieje?
Zapraszamy Kulenka.
I zaproś Kulena! Zaproś go! Zaproś go, proszę!
No właśnie, Kulena.
Widzowie Kulena gdzieś jak się podniecił.
I zapuścił włosy w ogóle.
Adam!
Tak wygląda fajnie.
Nie, to się nie dzieje, serio. Nie.
Ale spocony.
Chłopie! Jabłko! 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 Jabłko!
Ale to nieprawdziwe, jabłko nieprawdziwe, jabłko to jest ten.
Jak?
Jabłko nie ma chiński znaczek.
Co się kurwa dzieje?
Chińczyk! Nie. Co się dzieje?
Myślałam, że prawdziwe jabłko.
O kurwa.
Co się dzieje?
Nie, PKR opuścił.
Nie, nie.
Ej, dobra, mówiłem, że ich usuwam. Ej, usuwam was ze znajomych, sorry, nie?
Nie, Mikson, proszę nie!
Ej, nie!
Usunąłem was.
Mikson!
A się na powietrze zaraz!
Co jest?
Nie, to się nie dzieje, mogę do znajomych, błagam.
Ja... Ej, co to się dzieje?
Ja pierdzielę.
O moja głowa, o.
Ja pierdzielę.
Ej, chill! Chill! Ej, to Moneymaker, ty!
Peterbot Moneymaker Fortnite.
Ale nieprawdziwe, nieprawdziwe jak wy.
Ej, Peterbot to jest!
Mogę do znajomych, Mikson?
A się na powietrze zaraz!
Co jest?
Nie, to się nie dzieje, mogę do znajomych, błagam.
Ja... Ej, co to się dzieje?
Ja pierdzielę.
O moja głowa, o.
Ja pierdzielę.
Ej, chill! Chill! Ej, to Moneymaker, ty!
Peterbot Moneymaker Fortnite.
Ale nieprawdziwe, nieprawdziwe jak wy.
Ej, Peterbot to jest!
Mogę do znajomych, Mikson?
Czy mogę, nie?
Tak.
Mam piłę już. Jedną.
Warto jedzie na spota już sobie człowiek raz.
Mamy bunkier ogólnie.
No.
Co?
Co się stało?
Co się stało?
<laughs> Co kurwa?